Żyć prawdą. Czy żyjesz prawdą i idziesz za nią? Czy ciało duchowi jest podporządkowane? Kłamcy życia wiecznego nie osiągną, gdyż czeka na nich jezioro płonące ogniem. Ci, którzy jedynie Panu zaufali, tylko Jemu chwałę oddawali, dla nich piękna wieczność jest przygotowana. Będą tam na zawsze już ze swoim Panem. Nie daj się zwieść i odwieść od prawdy. Jakie to dla diabła jest ważne. On chce, byś wieczność z nim spędził. Dlatego kłamie i przekręca, by prawdę zmienić. Prawdą mamy prawo chlubić się, a kłamstwo grzechem dla nas jest. Cieszyć się nieustannie Panem naszym, który chce, byśmy się radowali zawsze. Wierz w słowo Jezusa Chrystusa, dla którego tak cenna jest nasza dusza. Nie chcemy zginąć wraz z grzesznikami, ale być gotowymi na dzień spotkania z Panem. Poddaj się posłusznie pod rozkazy Boga swego. Bądź mieszkaniem godnym Jego. Jezus wróci po nas, nie bój się, zanim zniszczona będzie ziemia i dzieła ludzkie. Jak wielką wartość mają słowa Jezusa! Czy one rozradowują Twoją duszę? Dbaj o swoją wieczność, a nie o przemijanie. Zaufaj Jezusowi, a na pewno do wieczności się dostaniesz.